Siemanko, tutaj VINEXUs i dziś zaprezentuję wam instrukcję. Będzie to taki y, tutorial albo poradnik, y, w którym pokażę wam, jak wykorzystać jedną z nowych opcji w Cube World. Mm, będzie to między... będzie to właśnie gra multiplayer przez sieć Hamachi. Więc tak, po kolei. Wchodzimy tam, gdzie mamy zapisaną grę, zjeżdżamy trochę na dół, wybieramy serwer, klikamy dwukrotnie. To nam się powoli otworzy. Z tego już możemy wyjść. To sobie zwijamy. Teraz wchodzimy w Hamachi i tutaj tworzymy nową sieć. Może ona tam się nazywać jak chce. Tutaj wybieramy hasło, jakie chcemy. I teraz y, osoby, z którymi będziemy chcieli grać, y, wchodzą tutaj w zakładkę sieć, klikają dołącz do istniejącej sieci. To jest y, I D naszej sieci. Przepisujemy je tutaj. Tutaj przepisujemy hasło, klikamy dołącz i już jesteśmy w sieci. I teraz uwaga. Teraz wchodzimy do gry. Bierzemy Start Game. I tworzymy sobie jakąś postać. Ja tu już wezmę jakąś, którą stworzyłem. I klikamy Connect to Server. Tutaj wpisujemy adres I P hosta y, Hamachi. Czyli host jest to osoba, która y, stawia serwer. Czyli w tym przypadku jestem to ja. Wchodzimy w Hamachi ponownie i przepisujemy I P hosta. I muszą zrobić to wszyscy yy, nasi koledzy, z którymi będziemy chcieli grać. Czyli przepisujemy dwadzieścia pięć kropka dwieście kropka siedemdziesiąt pięć kropka sto dziewięćdziesiąt cztery. Jeszcze się upewnię. Tak, dobrze przepisałem i klikamy Connect. Teraz nam się wczytuje świat. I cóż, i możemy już grać. Teraz taką, yy, jak wcześniej podałem w instrukcji, takie opcje robią nasi koledzy, z którymi chcemy grać. I możemy cieszyć się wspólną grą w tej jakże świetnej grze. Naprawdę polecam. Jeśli wam pomogłem jakkolwiek, yy, yy, odwdzięczcie się łapkę, odwdzie-, odwdzięczcie się łapką w górę albo jakimś przyjemnym komentarzem. Jeśli wam się coś nie udaje lub chcecie pomocy, napiszcie o tym w komentarzu. Ja tutaj trochę przyciszę, bo może to mnie trochę zagłusza.
I okej. Jeśli wam jakkolwiek pomogłem, napiszcie w komentarzach. Jeśli macie y, jakieś pytania, też piszcie w komentarzach. No i cóż, do następnego i mam nadzieję, że wam pomogłem. Miłej gry. Nara.